Na pewno większość z Was miała taką sytuację, że chciała odświeżyć swoje wnętrze. Być może Wam się znudziło, a być może było za ciemne. Dzisiaj pokażemy Wam właśnie taką sytuację. Zaprosiłem Angelikę, która jest dekoratorem w salonie Eurofirany i pokażemy, jak za pomocą dodatków możemy rozjaśnić wnętrze. Angelika, opowiedz, co przygotowałaś?
Skupimy się na początku na oknie. Chciałabym, żebyśmy zastosowali tutaj jasne, naturalne odcienie tkaniny, a więc białą firanę, a do tego szarą zasłonę welurową. Wszystko ocieplimy detalami, czyli pościele, narzuty, poduszki, oczywiście w ciepłych tonacjach.
Zatem ja Ciebie zostawiam, Ty wieszasz firany i zasłony i zobaczymy się niebawem.
Dokładnie tak.
Świetnie to wygląda. Powiem Ci, że te zasłony naprawdę genialnie pasują do tego wnętrza, a białe firanki bardzo fajnie rozświetliły nam ten pokój.
Dokładnie, dlatego też chciałam jeszcze dorzucić parę innych dodatków, które rozświetlą nam wnętrze. I popatrz, biała pościel w 100% bawełniana, a z szarości dorzuciłam nam parę poduszek. Te są szyte na wymiar, dokładnie z tego samego materiału, z którego mamy wykonane zasłony, ale żeby ubogacić jeszcze wnętrze, dorzuciłam parę dekoracyjnych innych poduszek.
Bardzo fajny efekt. Widzę, że też meble lekko przestawiłaś.
Stwierdziłam, że będzie lepiej nam pasować ta szafka tutaj, ponieważ chciałam wyeksponować tą naszą lampkę nocną. I do kompletu dorzuciłam nam jeszcze dwie narzuty.
Ta narzuta beżowa jest naprawdę świetna. Zobacz, ja przygotowałem też takie dwie beżowe poduszki, które idealnie nam dopasują się do tego wnętrza, bo nadadzą nam trochę przytulności.
Super.
Myślę, że efekt jest skończony. Łóżko wygląda pięknie, metamorfoza naprawdę udana.
Mamy to.
Was zapraszam na zakupy do salonów stacjonarnych oraz sklepu internetowego.